Witam serdecznie, ja nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych, a to jest kolejny materiał z cyklu Paragraf na dziś, który jak zawsze powstał we współpracy z serwisem r x edu kropka p l. W dzisiejszym materiale przedstawię Państwu praktyczny aspekt wydawania odpowiedników leków w aptece. Zapraszam do oglądania. Ustawa Prawo farmaceutyczne jasno podkreśla obowiązek zapewnienia dostępności leków w aptece, e, zaproponowania ewentualnych odpowiedników pacjentowi oraz ich wydania na jego prośbę. Problemem w tym przypadku nie jest sama kwestia posiadania na stanie w aptece danego leku, ale uniknięcie wystąpienia różnic terapeutycznych pomiędzy stosowanymi zamiennikami. W wielu sytuacjach zamiana leku nie jest wskazana, e, i powinien decydować o niej wyłącznie lekarz. Sytuacje, w których powinniśmy zachować szczególną ostrożność podczas zamiany leków, dotyczą wydawania odpowiedników leków z konkretnych grup terapeutycznych. Leki, o których mowa, to insuliny, leki o niskim indeksie terapeutycznym, czyli te, dla których różnica, przedział między dawką toksyczną a leczniczą jest bardzo wąski, takie jak digoksyna, jak teofilina, aminofilina czy warfaryna. Trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne, takie jak klozapina, amitryptylina, imipramina czy dezymipramina. Leki przeciwpadaczkowe, fenytoina, fenobarbital, kwas walproinowy czy lamotrygina. Leki przeciwzakrzepowe z grupy heparyn drobnocząsteczkowych, insuliny oraz hormony, na przykład hormony tarczycy, opioidowe leki przeciwbólowe w różnych postaciach, takie jak plastry transdermalne, czy tabletki powlekane, czy tabletki do natychmiastowego rozpadu w jamie ustnej oraz antybiotyki aminoglikozydowe, cyklosporyna i leki cytostatyczne. Należy zwrócić szczególną uwagę podczas wydawania odpowiedników leków w postaci wziewnej, ponieważ zamienne stosowanie preparatów różniących się formą podania czy budową inhalatora nie powinno być praktykowane. Najlepiej poprosić lekarza o wypisanie nowej recepty na dostępny preparat. Jeżeli takiej możliwości jednak nie ma, bądź, bądź pacjent zdecyduje się na zamianę leku, powinniśmy przeszkolić go z obsługi innego typu inhalatora, ponieważ tylko prawidłowe użycie leku w postaci wziewnej gwarantuje bezpieczeństwo i skuteczność farmakoterapii. W przypadku leków do podania dojelitowego zamiana różnych postaci leku jest możliwa i prawidłowa, o ile są to postacie o natychmiastowym uwalnianiu.
Reguluje to artykuł piętnasty ustęp dziesiąty ustawy Prawo farmaceutyczne, który wskazuje, że różne postacie farmaceutyczne doustne o natychmiastowym uwalnianiu traktuje się jako tą samą postać farmaceutyczną, a więc zamiana kapsułek na tabletki jest możliwa i prawidłowa, czy zamiana tabletek ulegających rozpadowi w jamie ustnej na tabletki do połykania również jest możliwa. W świetle e, tego ustępu e, możemy przytoczyć jeszcze następujące przykłady, takie jak zamiana Zofranu Zydis w postaci liofilizatu e, doustnego e, jest możliwa na Zofran w postaci tabletek powlekanych, czy zamiana Madoparu w kapsułkach jest możliwa na Madopar w postaci tabletek do sporządzania zawiesiny doustnej. W tym miejscu chciałabym przypomnieć jeszcze jedną bardzo ważną zasadę dotyczącą wydawania na zniżkę odpowiedników leków refundowanych. Możemy wówczas wydać opakowanie z liczbą dawek różną o maksymalnie dziesięć procent od wyjściowo przypisanej ilości. Czyli zamiast czterech opakowań, chociażby Sioforu jednogramowego, możemy wydać jedno opakowanie Metformaxu w ilości tabletek stu dwudziestu w opakowaniu. Natomiast przy wydawaniu zamiast Seronilu dziesięciomilligramowego trzech opakowań po trzydzieści tabletek nie możemy już wydać Seronilu w tej samej dawce w opakowaniu stutabletkowym, ponieważ o jedną tabletkę przekraczamy tą dziesięcioprocentową dodatkową ilość, którą możemy wydać z refundacją. W przypadku leków stosowanych zewnętrznie zamiana pomiędzy maścią, kremem a żelem raczej nie powinna być praktykowana i wymaga konsultacji lekarskiej. Do zamiany maści na krem czy kremu na maść powinniśmy podchodzić ze szczególną ostrożnością, ponieważ rodzaj podłoża ma nie tylko wpływ na konsystencję preparatu, ale przede wszystkim na jego przeznaczenie oraz stopień przenikania substancji czynnej. Idealnym przykładem są tutaj glikokortykosteroidy, które występują w preparatach o tych samych nazwach handlowych i tym samym stężeniu, ale o różnych postaciach farmaceutycznych, na przykład Momekutan, Advantan czy na przykład Elosone. Pomimo podobieństw nie są to zamienniki. Maść ma z reguły tłustą, cięższą niż krem konsystencję, w związku z czym znacznie dłużej utrzymuje się na powierzchni skóry, tworząc tak zwany film zapobiegający utracie wody, ale tym samym wydłuża się czas kontaktu substancji czynnej ze skórą i zwiększa się stopień przenikania substancji czynnej w głąb skóry. Krem z kolei ma lżejszą konsystencję i substancja czynna nie zostaje na skórze tak długo, jeżeli jest zawieszona w podłożu o konsystencji kremu, a więc Nie wnika ona tak głęboko jak w przypadku wnikania z podłoża maściowego. Należy zatem przyjąć, że zamiana kremu na maść jest nieprawidłowa, nie powinniśmy jej praktykować. Natomiast zamiana maści na krem e, jest możliwa, aczkolwiek no, też powinniśmy jej unikać i raczej wymaga to konsultacji lekarskiej. Powinniśmy się starać zapewnić w aptece dostęp pacjentowi do takich zamienników, e, które występują nie tylko w tym samym stężeniu i nie tylko z tą samą substancją czynną, ale przede wszystkim o tej samej postaci farmaceutycznej. E, należy również pamiętać, że nie należy wydawać zamiennika, jeżeli na recepcie przy danej pozycji lekarz zaznaczył N Z, a więc dodał skrót nie zamieniać. E, zastosowana ta zasada powinna być zarówno w przypadku leków refundowanych, jak i leków pełnopłatnych. Nie zawsze wydanie produktu leczniczego innego niż ten przepisany wyjściowo na recepcie traktujemy jako wydanie odpowiednika. Wydanie leku o tej samej nazwie, ale o innym kodzie E A N nie wymaga odnotowania w systemie jako wydanie odpowiednika, czego przykładem jest wydanie innej dawki tego samego leku, jak na przykład dla Letroxu sto dwadzieścia pięć wydajemy Letrox pięćdziesiąt plus Letrox siedemdziesiąt pięć. Wydanie innej objętości opakowania tego samego leku, o ile nie przekraczamy ilości o dziesięć procent większe, większej niż ilość przepisana wyjściowo na recepcie, o czym wspomniałam w poprzedniej części materiału. Wydanie innej postaci leku, o ile wydajemy leki w postaci o natychmiastowym uwalnianiu i o tym też wspomniałam wcześniej w materiale, czy w momencie, gdy wydajemy lek z importu równoległego. Należy pamiętać, że wydając lek inny niż ten wyjściowo przepisany, zamiast produktu refundowanego możemy oczywiście wydać produkt pełnopłatny i w odwrotną stronę również. Zamiast produktu pełnopłatnego możemy wydać lek refundowany, ale wówczas refundacja takiemu pacjentowi nie przysługuje. Możemy również wydać zamiennik leku na życzenie pacjenta, e, o tej samej cenie detalicznej bądź o cenie detalicznej wyższej niż, e, cena detaliczna leku przepisanego wyjściowo na recepcie. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie hurtownie farmaceutyczne, a tym samym w dalszej kolejności apteki borykają się z bardzo dużym brakiem wielu leków z wielu różnych grup terapeutycznych. Oczywiście przekłada się ono na taką sytuację, gdzie przepisany lek nie jest dostępny na rynku i wówczas najlepszym, jedynym rozwiązaniem, najbardziej korzystną opcją jest wydanie danemu pacjentowi zamiennika. E, oczywiście z punktu widzenia pacjenta, z punktu e, widzenia również jego farmakoterapii najlepiej jest wydać zamiennik o tych samych właściwościach, e, który zapewni kontynuację leczenia, niż przerwać takie leczenie. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam jak zawsze do subskrybowania kanału Farmacja T V. Zapraszam do lajkowania naszych materiałów i do zobaczenia.